Ej, jesteś nastolatkiem i chcesz zacząć zarabiać na swojej kreatywności? Tak, dobrze słyszysz. Nie musisz czekać do dorosłości, żeby zacząć zarabiać. Wiesz co? Pokażę Ci, jak zrobić biznes z tego, co kochasz. Poznaj Julkę Piotrkowską, która w wieku 18 lat założyła markę Julkauer, sklep internetowy z modą. Zaczęła od sprzedaży ubrań na Allegro, a teraz prowadzi własną markę, która zyskała popularność wśród młodzieży. Zaczęła od hobby, no a teraz jest szefową. Pasja to punkt startowy. Julka pokazała, jak można zamienić hobby w zarobkowy biznes. A ty, co chciałbyś robić? Grać na gitarze, tworzyć zdjęcia, a może projektować ubrania? Możesz zamienić każdą z tych pasji w dochodowy biznes. Masz pasję? To świetnie! Teraz czas na działanie. Zapisz się na kurs Biznes dla nastolatków. Pokaż światu, jak zamienić to, co kochasz, na coś, co da ci kasę i satysfakcję.